Widzowie, to jest w ogóle mój pierwszy odcinek z głosem, ale postaram, trochę się stresuję, ale postaram go zrobić, znaczy postaram zrobić go jak najlepiej. O. No dobrze, no to nie wiem, wybierzmy może jakiegoś zadymiarza. Ostatnio trafiłem Perla. Nie wiem, może wystarczy. Spróbujmy może. No, w sumie starcie solo. Okej, no to gramy. Oh. Jak będą lekkie lagi, to sorry, bo gram na telefonie. Okej. Nie wiem, po co dałem tę emotkę, ale okej. Dobra, widzę Dynamike'a, więc chyba uciekam, bo on mnie chyba zdominuje. To rozwalam sobie. Nie wiem, jak to się nazywa. Widzę Bu, chyba w przebraniu. To też uciekam. No, po co ja tam strzelam? Nie wiem. Okej. 8-bitowiec chyba to jest. Okej. Było okropnie. Wręcz okropniej, niż się spodziewałem, ale okej. Może weźmiemy sobie innego zadymiarza? Nie wiem. Ja bym może sobie wziął. Nie mogę się zdecydować. Może Daryla, bo Daryl jest mocny. Okej, spróbuję. O. O, Buzz jest. Znaczy nie wiem, czy koło mnie, ale ogólnie jest. Chyba że ktoś go rozwali, to będzie fajnie. Edgar, Edgara się trochę boję. Papa. Okej. Pyk, pyk. Nie, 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 nie. Papa. No, dawaj, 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 dawaj. Okej. Tutaj jest Nani chyba, z tego co kojarzę. I pyk, super atakiem. Czy chyba. Nie no, nie gadajcie. Nie gadajcie, nie gadajcie, proszę no. No nie no. No nie no. No nie no. No, ja już nie wiem, jakiego w ogóle zadymiarza ja mam wybierać. Nie wiem. Teraz mam na Leona, ale. Maxa? No tak słabo. Może Franka? Zmienię sobie przebranie. No dobra, no to spróbujmy. Okej. Imperator? Nie wiem, co tam było napisane, okej. Dobra, tutaj już widzę 8-bitowiec. 8-bitowca widzę.
Dobra, pyk, pyk, pyk i pyk, okej, już mam jednego. Tego, tego. Tego pyk, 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 pyk. Teraz zrobię pyk, pyk. A nie, nie zrobię, okej, dobra, to pa. No pa, pa, ja ci mówię, no pyk, pyk, pyk. Jest, no nareszcie już myślałem, że zginę, naprawdę. Dobra. Widzę Rosę, to jest tak Rosa, Rosa. Dobra, kolejny Frank. Nie udawaj, że jesteś smutny. Pyk, pyk, pyk. No i pyk, no i mnie rozwali, no. No nie, no. Kurde, no. Mogłem zebrać te. W sumie fajnie mi się gra nim. No to może jeszcze raz. Dobra. Ogólnie jak chcecie odcinki z Robloxa, to piszcie w komentarzach. To ja się postaram nagrać jak najszybciej. Dobra, pyk, pyk i pyk. No i Edgar. A nie, myślałem, że już mnie zaatakuje. Czyli fajnie jest. Jest mega fajnie. Okej, widzę. To jest... Jakoś to się nazywało? Nie Nani. No. Miko, o, Miko. Miko, dobra. Ja do tego typa nie podchodzę. Do tego też. Pyk. Po co ja tak w ogóle? W ogóle on się szybko ładuje. No nie, no nienawidzę tej małpy. Miko, no, Miko, no. Miko, no, no pyk, no nie, no. To się za długo ładuje tam. Wezmę sobie inną. Może perla. O, czy perła, perła, czy perla, nie wiem. Oh. Dobra. Tam widzę... A jak to się nazywa? Ja zapamiętam w ogóle. Nie. Znaczy, o, no i proszę, no i proszę, no. Czego tu oczekiwać? No, naprawdę, no już nudzi mi się to cały czas przegrywanie. Mi brakuje dosłownie 940, a 950, a teraz co będę miał? Stardropa, no nie, no to ja muszę, no. Dobra, czyli tym mi nie wychodzi. 100. Okej. Dobra, spróbujmy.
Tam tararam, okej. Pyk, pyk. No, może to był bardzo głupi pomysł. Wręcz bardzo, bardzo głupi pomysł, żeby go wybrać. Ale ja też jestem głupi, więc o. Dobra, ten chce się zaprzyjaźnić, a potem go chyba zdradzę. Tam tararam zrobię mu i będzie git. Dobra, pyk, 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 tam tararam. Okej, pyk. A i właśnie, zgadnijcie, co ostatnio trafiłem z mityka. Takie coś. Co jest mi w ogóle niepotrzebne. Ale okej. Pyk, pyk, tararam. Tam tararam. Tam tara. Ach, nie chciał mnie atakować. Ej, głupi byłem, że to zrobiłem. Teraz mi go szkoda. Dlaczego ja to zrobiłem? Nie. No nie! Nie. Dobra. Tam tararam i będę ten kampił w krzakach. A jak zdobę. No, ciekawe, jak tam tararama zrobię mu. Ale. Ej, zrobię! Prawie mu zrobiłem tam tararama, ale nie. Dobra. Druga ranga i jedziemy po Stardropa. Ty. A nie, bo mi nie dało, no nie no. Ale i tak go nie wybieram. Ja wybiorę sobie LOL. Okej. Dobra, dobra. Okej. O nie, Squeak. O nie, no. Tak Squeaka lubię. No kolega go ma, ale. W ogóle napiszcie w komentarzach jeszcze, czy mam nagrywać z kolegą, bo mam paru kolegów z klasy, to mógłbym z nimi nagrywać. Czy wolicie, żebym sam nagrywał sobie, to ja to zrozumiem i po prostu postaram się nagrywać w stosunku do was tak bardziej. Pyk. A nie, no ja nie mam tego. Dobra. Trochę lagi mam, ale okej. Pyk, pyk, pyk. Jest, prawie. No nie, łajam. Dobra, Charlie, dobra. Jakby ona tutaj. Ha! Ha, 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 ha. O nie, ha, ha, ha. O nie, nie. Proszę, niech mi to da te spać. Bóg wie co. Dobra, spoko. Czy już wiemy, co brać? A nie ma walki z bossem. A nie, walka z... A, bo to jest walka z... Wyzwanie star, dobra. A za ile to nadciąga? Aha, 14 godzin. Aha. Spoko. Gorąca strefa, zbiór klejnotów.
Może to. I wezmę sobie znowu Perla, bo ostatnio nie trafiłem. Mega on mi się podoba, ale on jest trochę słaby. Dobra.
A mom on a mission.
No to będzie trochę problem. Pyk, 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 pyk. Jest, dobra. Rosa zginęła. I jeden typ ode mnie. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Wygramy to. Poko, wygramy to. Aha, dobra. Dobra, może nie, ale nie, wygramy, bo to jest ten. Jest! No. Nareszcie. Znaczy w sumie nie wiem, po co powiedziałem to nareszcie, ale okej. Dobra. Dobra, wygramy. Narka. Jej. I dostałem za to. Nie wiem. Nie wiem, bo pominąłem szybko. Aha, czyli nie dostałem. Okej. Czyli jeszcze raz gram. <clears throat> Mamba. Sadi. Dobra.
So many kids. So I've got the recipe for
I got the recipe on destruction. Dobra, pyk, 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 nie no! No nie no, no nie no. Lamborghini. Lubię Lamborghini. Dobra, dobra, zniszczyło tamtego, teraz pyk zniszczy tego. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Pyk! Brawo, brawo! Ej, brawo, on miał 56 HP w ogóle. Co ty, jaki? Może Edgar, ty tak nie. Okej, ej, daję sobie radę, daję sobie radę. Pyk! Brawo. Znaczy w sumie nie wiem, to nie było brawo. Tam go chyba nie ma. A nie, jest. Pyk, proszę bardzo. Nareszcie. Znaczy, cały czas w sumie, znaczy te dwa razy to wygrałem. Nie wiem, co mówię. Dlaczego ja nie dostaję tego? Żetony za bitwy. Nie wiem, ja się zgodzę. Może trzeba zabić ostatniego. Nie wiem, postaram się zabić wszystkich. Ale wiem, że mi się to nie uda. Jak na moje IQ, to mi się w życiu to nie uda.
Feeling delicious. I've got the recipe for
Ah.
O kurde! No nie, no. Ej, nie, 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 nie! Ja się patrzyłem i ja jeszcze graczy już. No nie! Przegrywamy. Pyk, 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 pyk. Pyk, dobra. Teraz zrobię tak, niech ktoś tam do mnie podejdzie. O nie, nie, nie! O Jezu, no i znowu przegrałem. Kurde. Pyk, pyk, pyk. O dobrze, pyk, brawo! Brawo! Ej, jaki on jest, jakie 500 IQ, co w ogóle? Brawo! Ej, on go prawie pokona ich. Nie, nie pokona. Ale był blisko. Nie, dobrze grał, dobrze typu grał. Czekajcie, widzimy się za chwilę, bo muszę zbierać tego Stardropa.
A mom on a mission. Want a
El Primo! Showtime. Los amigos. El Primo is here.
Kurwa. Dobra, widzowie, jak widzicie, nareszcie po tylu próbach udało mi się wygrać 5 bitw. No i klikam wyjście, no i star drop. Dobrze. Niech, dobra. Proszę, oby coś dobrego. Proszę. Pyk, pyk. Jest! Mityk! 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 Aha! Aha! Tyle czasu na 200 ulepszeń! Mityk! Mityk! Nie, ja w to nie gram. Dzięki za odcinek. Pa.